Miesięczna śmiertelność w Polsce dla okresu styczeń-kwiecień w latach dwa osiemnaście dwa dwadzieścia.
Jeśli chodzi o ścisłość, to po pierwsze, musielibyśmy zacząć od początku. Co wykreowało naprawdę koronawirusa?
W H O.
Nie.
Media.
W rzeczywistości była...
Wirusolodzy.
Nie, dyskusja pomiędzy Stanami Zjednoczonymi i Chinami na temat nowego porozumienia gospodarczego.
Czyli to wszyscy jesteśmy zakładnikiem politycznych, e, e, politycznych wojen pomiędzy Trumpem a, a, a Pekinem?
W tym wypadku tak.
Czy to nie jest spiskowa teoria świata?
Nie.
Dlaczego pan tego nie powiedział w marcu w telewizji wszystkim, żebyśmy odpuścili w ogóle ten, te, te, te wszystkie izolacje, zdjęli maseczki, wylali te płyny albo oddali je z powrotem na Orlen?
Z... Zareagowanie. E...
Zakażeni wieloma wirusami.
Zakażani jesteśmy systematycznie wszystkim, czym się stykamy.
Tylko ten akurat został gwiazdorem, ten został gwiazdorem mianowany przez W H O i przez koncerny farmaceutyczne, które szykują szczepionki.
Gwiazdorem został dlatego, że pieniądze, które się w tej chwili obiecuje firmom, które stworzą szczepionki, są niewiarygodne.
Wielu...
Firma
Biliony, prawda?
Czyli potwierdź.
niemiecka otrzymała dwa biliony. Od, pyta się pan od, od kogo?
Biliony.
Matko jedna. Od kogo?
Od rządów państw, od W H O.
Od rządu amerykańskiego.
Tak.
Za szczepionkę, której jeszcze nie ma, która nie weszła w fazę trzecią.
No to, to, no to dobrze, to w
Czyli to jest
Dopiero
takim razie...
kampania marketingowa wszechczasów.
wchodzi.
Czy Jehowa pozwoliłby, żeby ciało kierownicze, misjonarze, większość rodziny Betel na świecie i inni słudzy pełnoczasowi stosowali szkodliwe środki albo przyjęli szczepionkę przeciw COVID dziewiętnaście, która byłaby niebezpieczna? Na pewno nie.